No kurde, tego nie trafiłeś.
Nie, nie!
<laughs> <laughs>
Pierdolę.
Nie no.
Ale teraz jest lepsze, nie?
Zacnie.
<laughs> Tak, tak. Już trenera chcesz wkurwić?
dwieście I Q to było, że przeczytali tero, no.
Mecz się dobrze nie zaczął.
No, jedziemy teraz.
Przepraszam, trenerze.
Firmóweczkę. Chuj
Dobra, lećcie, lećcie
Dobra,
z tym twoim
tam, lećcie.
dobra, no.
Ja z hyperem.
przeprosinami, jak cały czas odpierdalasz specjalnie, no. Powiedziałem nie,
Standard.
Ale
kurwa, i leci.
Dobra.
powiedziałeś nie, jak ja już byłem, kurwa, leciałem, ty.
Spokój, gramy, gramy.
Ale po co lecisz za gościem, no?
Gramy, Mateusz, skup się. Robisz fragi, wodą biegniemy, zapierdalaj.
Prawą stroną, pamiętaj, Mateusz.
Prawą stroną wodą, nie lewą, jak ostatnio.
To ty się skolował lewo.
Kolumna jeden.
Leć, leć.
Proszę raz, Piotrek.
Kurwa, ja dostaję.
Trzech.
Czte, czterech tam, kurwa. W środku, w cave'ie.
Trzech było, nie. Dwóch jeszcze.
Cave'y.
Czek, czek, czek.
Tak leży. Ja
Ej, oni
Czterech?
pierdolę.
D M K oglądali nasze, D M K oglądali nasze.
O, o, a ta, oglądali, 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 no.
Skurwysyny jebane! Fu!
Na C S G O Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem ceesik darmowe dwa dziesięć złotego oraz plus dziesięć procent do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
A i mogę się wpierdolić midem, Bartosz?
No możesz.
To się wpierdalam.
Leć.
Ciekawe, czy znam, co robię w wodzie.
Flash poda.
Jak już mi tam popchał.
Dobra, Piotr.
Ja jestem na... Pod A.
Tak.
Więcej, weź bombę.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch tam przynajmniej.
A?
Biegnę do B.
Dobrze.
B, B na P.
Pomagam, Bartosz, pomagam.
Dobrze, Saju, że byłeś.
Ja to czekam na twojego faila, nie?
<laughs> To jest.
Czekam, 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 Piotrek, spokojnie, czekam.
O to chodzi. Zajebiście.
Chodźcie, kontakt B idziemy teraz. Daj, Piotrek, smoka na mid.
Dwóch. Przy cave'ie i filar chyba. I ma trzech na B grają.
Dobrze.
Flashuję.
Cofnijcie teraz. Albo chodźcie, wchodźcie
Flashuję.
Fleszował mu.
tam, kurwa, jeszcze jedna osoba jest, no.
Chodźcie, chodźcie, flashuję wam.
Smoke y, temple.
Ale templa. C T, C T, C T.
Smoka dałem.
Flashuję C T teraz. Chujowy flash.
Palę temple.
Smokuję tata.
Woda, woda czysta.
Dopalę ci templa potem.
C main leży. P T jest blisko.
Jakaś broń gdzieś leży?
No powinien dochować. Nie wiem. No tak jest.
Jeszcze jest jeden jeszcze w tym, w wodzie, tam w kanałach przed A. Ładnie.
Super, Mateusz. Bardzo.
Mid jest jeden.
Przepraszam.
Ra, ra, raszują mid. Jeszcze jeden flashował.
Tak.
Rozbijam.
Albo to już po, popierdoli to już by kosa jakiegoś.
No, grali defa w ogóle jednego.
Mówisz, że ruszył
Ciekawe.
Co?
skopy, ruszył skopyta.
Ruszył, tylko usłyszał.
<laughs>
No Piotrek to jest taki eko, Eco Hunter.
Wjeżdżają mi da, ja już widzę, że on na wrotach.
No to jest taktyczne przesunięcie, no.
Microphone muted.
Flow, dziękuję za primika, szefie.
Wyrzuć mi smoka, Pago, wyrespie, rzucę ci smoka na kon.
Bardzo dziękuję.
Chodzę.
Patrzę plecy na razie, Paweł.
Ale afera Pevor.
Nie widzę to. No kontakt podchodzę, no człowieku, no
Pevor kontakt podchodzi.
No to kurwa, jego nie ma.
poczekaj. Leży.
Nice.
I kam...
Wjechał!
Bombę, bombę.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Aha.
A wy nie patrzyliście tego?
No nie wiem. Ja patrzyłem plecy na razie.
O, flasha dał. Pierdalaj, kurwa. Main.
O
Aj,
No kurde, nice try,
kurwa,
nice try,
Pevor.
unlucky.
nice try.
Nice try. Smoka?
A B na razie, co? Czy na mida?
No, nie, na razie nigdzie nie dawaj.
Masz rację, Pevor, pomyliłem się.
Podchodzimy mid.
Mid leży.
Dajcie. Chodźcie, przyspieszmy, dawajcie.
Dziękujesz prawo, lewo?
Smokuję lewo. Fleszuję głęboko kamery, wchodź Piotrek, no on dostanie biało.
No.
Kurwa, ja schowany.
Dawaj, przyspieszę, przyspieszę już. Dildo nie ma.
B się może być uwaga.
Nie ma.
Nie ma.
Nie, ja, kamerę uważajcie, ja pław, plecy i będę patrzył.
Plantuję.
Jeszcze jeden heaven.
No dwóch było.
W sumie to oni powinni chować już, nie?
Powinni.
Um.
Wody nie widzę totalnie, nie?
Ty cholero, schowaj to. Nie rzucaj. Nie rzucaj, bo powiem trenerowi. Hm.
A dojazd, a dojazd jest jakiś.
B osmokowali.
Flashuję wodę.
Nie widzę.
Ruch leży.
Dwóch jest kurwa w cave'ie.
Cave, cave, cave pikuje. Cave pikuje.
Pomagam, pomagam.
Dwóch, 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 dwóch. Fleszuję, fleszuję wodę.
Jeden, jeden spierdolił.
Jeszcze do prawej masz Pevor.
Białą mam.
Uważaj, A.
Idę po pakę.
Leży. Hej, leży.
Kurwa, trafienie Z W P goście, ciekawe.
On smoka dawał tutaj. Ta, jest, jest A, jest A.
Jeszcze jeden może być A też, nie?
Jest A, jest A, jest A. No ja idę, idę wodą do bajer.
No.
Nieważne.
Ace!
Nie, ja nie jestem widzowie na bombie, ja czemu mam być na bombie?
To jest normalny hyper, ludzie.
<laughs>
Co, hyper nie znacie?
Co ja, przecież ja kurwa był na...
Ale to jest normalne, tak jak zwykle o chuj wam chodzi.
To jest normalny hyper, no.
<laughs>
Czasami jest po prostu bardziej miły, ale to jest normalny hyper teraz.
Tego nic nie boli akurat.
Nie, wątroba mnie boli, jest chujowo. Czekajmy na nich.
B dojazd, dojazd, full, full, full. Polecieli się.
Leci, leci, leci.
Mam prawo, blisko. Dwóch dojeżdża B. Dwóch dojeżdża B.
Już po lewej był.
Na ciebie wychodzi też.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden na pewno.
Idź Pevor na niego.
No.
Mówisz?
On jest zamknięty.
Pa, Pago, nie wyjeb się, daj jakiegoś flesza, coś.
Jeszcze jeden?
Może być jeszcze jeden. Weź A W P. Fajny
Ale miał biało.
Weź A W P.
flash, kurwa, i tak dostał flesza, hit to jest jakiś jebany, kurwa.
Dobry fleszyk.
No to jest ściankowy.
Dostał go na papę idealnie.
Brawo, Pago, super twoja runda.
<clears throat>
Fleszyk z TikToka.
Tak, smoku, no.
Mogę już wychodzić?
Czekaj, czekaj. Jak smoke poleci, sobie na łoku wyjdziemy. Ja pierwszy wychylę, wyjdź.
Dałem. Ninja spalić?
Czekajcie na razie. Nie.
Wodę Mateusz, ty.
Mimo.
Nie.
Nie. Ninja, ninja raczej.
Może być ninja. Leży.
Ta.
Tak.
C T leży, jeszcze jeden tu jest.
Ninja, ninja, ninja.
No i w czterech tu stanęli, weź A W P.
Ale ustaweczkę zagrał.
No bo to są kurwa, wiesz, no takie typy, które no wiedzą, że nie mają szans, kurwa,
Mamy
No próbują, próbują,
jeśli...
trzydzieści sekund opóźnienia, słuchajcie, i było widać, nie?
no.
Ja, to jeżeli goście mają, ghostują, to widzieli, że się szykujemy na B.
Możliwe, no, to jest mało, to jest mało, no.
To jest mały delay.
To jest mało, trzydzieści sekund, dlatego pięćdziesiąt trzeba dawać, kurwa, przynajmniej.
No, więc widzą po prostu.
Małka dali w respa na mid. Podejdźmy tego mida. Chodź, chodź, midem, midem jedziemy.
Jadą ze mną, dwóch jeszcze woda.
Ja leżę.
Dobrze oni grają, dobrze strzelają.
Woda.
<laughs> Bawisz ze smoka, przebijasz i go gasujesz.
Ja jak takie ogryzki, takie ochłopy po Mateuszu zbieram.
No typ kurwa miał usta stary, no to...
A zabija w cave'ie.
Nie, no to gówna jakieś totalne, kurwa.
<clears throat> Kelnerzy.
No kelnerzy, kurwa, i fryzjerzy.
Nie no, to są jakieś ósme, dziewiąte levele, nie?
A może to siedzi Michael lat jedenaście i się uczy dopiero. Bądźmy wyrozumiali dla nich. Nie zabierajmy im marzeń.
Michael, kurwa. Ty masz na drugie Michael?
Klepka.
Ja mam kondon na drugie.
O, no no.
Mateusz Kondon Pogonowski. Nie trzymasz?
Nie, patrzę okno.
Aha. To git.
Bym ci powiedział, jakbym trzymał.
W B S-ie, no nie wierzę. Pinksy.
Chodźcie poda kontakt, chodź Piotrek da na mida.
Smoke dam mi da.
A jak zatrzymałeś, to nie powiedziałeś.
Kurwa, ska... nie, na radar się spojrzałem na chwilę.
Dobra, pusta, smoka dostałem. Ja mam splita do B robił.
No idźcie T B, idźcie.
Może chodźmy razem tym, connect. Razem powiedzimy kod Cave'a.
No. No.
No na ninja będzie siedział.
No to... To go pierdolne, dawaj. Nie ma.
Palę templa.
Zasmokuję to.
Plantuję tutaj. Paka z dupy trochę będzie.
Wodę pikuję. Nie ma.
Masz flasha? Nie masz?
Mm-mm.
Od maina uważajcie.
Ja bym sobie to przejął, chociaż kurde bomba jest z dupy.
Może być.
Nie musisz przejmować. Dobrą ustawkę macie. Piotrek, spojrzyj, spojrzyj C T sobie na chwilę.
Woda, woda, woda.
Ta, dużo.
I main, main,
Spalili się, kurwa, zobacz to.
Main, main.
łap maina.
I C T.
Co jest, kurwa?
Feniks
<laughs> Ja pierdolę. Co tu się dzieje, kurwa.
Ja zwariowałem. Jak się, ale jak się przestraszyłem, że on mi przebija tego palaka. Ja pierdolę, ale się zesrałem. Ech.
Flashuję mi teraz raz. Jedziemy, jedziemy, kurwa. Co to za nej?
Kurwa mać.
Jeszcze prawo.
Dobrze. I przez smoka, kurwa, do B.
I ze smokiem
A wupka.
Albo pana.
O dojazd go, kurwa, po lewej jest na blisko.
Skocz, skocz.
Snajper, zabijecie go.
Bombę masz.
Dawaj, Pago. Pokaż, jak się robi. Dobrze.
Weź A W P sobie. Masz.
Kamery już. O kurwa. Dwóch, dwóch, dwóch.
Nie wiem, ty, ale Mateusz trolujesz, nie? Specjalnie.
Czemu?
Macie dwóch po jeden H P w ogóle.
Jeden u mnie.
Czemu troluję? Bo dałem molo w maina? I ty jest w mainie?
Heaven jeden.
Co troluję?
No to on dopiero poszedł.
No odjebcie się już.
Ale on było dwóch na, na kamerach było info.
Nie było dwóch, no z maina przyszedł. Jak było dwóch na kamerę?
No ale no on poszedł, on wrócił i zeskoczył sobie do wody, no.
Zrotował.
No to wskoczył do wody, no to mógł być od maina A?
Słyszeli... Nie mógł być od maina na początku. W momencie, kiedy rzucałeś palaka, nie mógł być w mainie. On podszedł, jak już się palak skończył, trzy sekundy po palaku, to dopiero on był.
Dwóch tupało w kamerach. Jak, po...
No dobra, ja, do mnie nie doszło to w ogóle.
Jak Paweł dał smoka, to gość zrotował z
No właśnie, dlatego się śmialiśmy, no.
Dobra, dobra.
kamer jeden do Heavena, drugi do maina.
W porządku, w porządku. Nie, nie, nie słyszałem, nie doszło do mnie, byłem w amoku.
Be beraż, beraż, beraż.
Izak, ja mam biało.
Cave'a nic. Mit, mit jest!
O kurwa. Jeszcze jeden z kolumną B.
Leży mit.
Co to za heady z cipy?
To jest kurwa.
Dwóch B.
Ja pierdolę.
Bez. W więzieniu był.
Jeszcze jeden B S.
W smoku, kładzie.
Nie kładzie. Dobrze.
Ja w ogóle się obsrałem.
Ej, czemu zawsze na pistoletówkach dostaję takie cipy od takich kondonów?
Bo stoisz na obydwu pozycjach może.
A ktoś mi da skrócił z was?
Jak ja smokowałem z
E.
Bo ja, ja byłem na kolumnie i słyszałem jakieś tupnięcia mi w ogóle gdzieś po, od strony mida.
ninży.
Się bałem, że mi właśnie z cave'a ktoś wychodzi. Nie wiem.
No ja skróciłem mida i
A, no to tak,
A, no właśnie.
zaskoczyłem do wody i drugi gość biegł i zaskoczył mi na łeb też.
no, no.
No, dlatego się zesrałem właśnie, że mi woda idzie, bo ty skoczyłeś, tak, czy ty skróciłeś mida?
Ja powiedziałem, że wody nie ma później.
No tak, wiem, tylko chodzi o to, że jak zacząłeś skracać mida na głośno, to myślałem, że mi cave podchodzi, wiesz? O to mi chodzi, tylko się odwróciłem na moment.
Daj smoka tu.
Wiesają, tak.
Byłem na zero.
Wjeżdżają Paweł już?
Ty masz bursta w tej broni, Izak?
Tak, tak.
<laughs> Tak, ja burst odpaliłem. Bomba tam była, nie?
Trty, trty, trty.
Jestem, jestem w mainie.
Latwe od trzech do zera esz.
Pevor, podkręć z kolegą Mateuszem tutaj tempo.
No jasne.
Poczekaj. Poczekaj. Tu daję.
Co spierdoli, spierdoli, spierdoli. No co ty robisz?
Po co to za szyszka w ogóle, Mateusz?
No, to jest tak zwana dymna na wyjście, żeby nie widzieli i my się z tego dymu wyłaniamy.
No i...
Mówiłem, poczekaj.
Dymna na wyjście, ty.
Do Dejdrobi taką poświatę.
Wbita się bawisz?
Kogo?
<laughs> Wbita?
Hagrida. To jakieś nowe rzucałeś.
Tak.
Woda leci.
Leży woda jeden.
Mid jeden. Jeden mid, jeszcze woda.
O, już cave jest, on jest cave już.
On był, rozumiesz, że był schowany pod B? Pod schodami?
No nie wiem.
Ja mam bombę.
Nie wierzę.
Kurwa. Jail jest.
Co to za palak, kurwa?
Jail? Dwóch.
Ty przed A typa nie było?
Dwóch tu jest.
No strzela do ciebie.
No. Sa Saju, dojedź go.
Skąd?
No sprzed A.
W wody.
Mit, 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 mit. Saju, wychyl, wychyl. Prawo, prawo blisko, jeszcze jeden.
Las.
Prawo blisko był. Tu.
A!
Był bez bomby w sumie.
Pokaż stópki, Saju.
Był bez bomby. Paka na schodach była. Mogłem wychylić i się nie bać, kurwa.
Wiem, wiem, wiem.
Kładzie A. A.
P K B chyba.
B?
<laughs> No nie.
Nie no, A jest chyba.
Ładnie.
B flasher, raz B chyba.
Rush B.
Ja nie flashuję. Idziemy od maina?
Cave, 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 rozlany.
No ja idę.
Po głowie, po głowie, po głowie.
Stójmy to może. Czy on nie będzie pikował?
Piknie, piknie. O chuja, piknie.
To chodźmy do maina.
O, sorry.
Ja mam bardzo flasha jednego.
No powiedziałem sorry.
Mogę flashnąć to, nie?
Po co mnie bijesz?
Po gówno.
Tu chyba jeszcze nie.
Dwóch, dwóch, dwóch. Dawaj flash.
Flashuję. Uwaga, bum.
O kurwa, palak, człowieku. O kurwa.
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 Pokebole.
Przelewo. No kurwa, on ma zero.
No nie.
Po lewej A W P zero.
Ten heada.
Smoke na B od razu dali.
Gram Sajem.
Dać smoke main?
Smoke'a dali do cave'a.
Smoke cave, woda.
Oni dali jakiegoś smoka na wyjście.
Woda, woda.
Patrz lewo sobie.
Main podchodzi.
Próbują rozbić.
Mogę ci rozbić, Saju, powiedz kiedy.
Ty, no dawaj.
Leci.
Ja mam smoku. Kurwa, jestem...
Cofnął chyba. Widziałem.
Woda mnie bije!
No kurwa! No mówię, że w smoku, no!
Ej, co wy robicie tam na B, panowie?
Zabiłeś.
No mówię, że cave.
<laughs> Ale zabiłeś.
Jednego, ale tam było jeszcze jedno, ja zabiłem innego.
Człowieku, jail jeden jest. Jail jest. Trolling, no.
Nie mogę, że oni tacy desperackie akty robią. Przez smoka i wybiega B S.
Ja mam smoka od C T i nie widzę bardzo.
Ja to.
Lewo, czekaj, za to sprawdzę lewo.
Main, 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 main.
Ja dwóch.
B
Czekaj, mam
Jeszcze B.
S A W P, B S main A W P.
palaka jeszcze.
Main A W P.
Też leży.
Flasha mam, hyper.
Ej, fleszuję tę A W P.
Chodź go dojdziemy, chodź do lewej, chodź do...
Prawej nie ma. Wybiegam.
Dobra, pierwszy wybiegam.
Trzy, cztery.
Dobra, nice.
Nie no, łatwy mecz.
Ale tam Piotrek, kurwa, tarło.
Witaj podrzucony.
Ale wam powiem, że nawet ósme levele na B się kurwa wchodzą, nie?
Co?
Także no.
No, na B jest strasznie słabo, kurwa.
Ja zabiłem swojego.
Strasznie słabo tam na B W.
Woda mnie bije, a tam Izak stoi, kurwa.
No.
Chłop, kurwa,
No bo kurde, musiałbyś zobaczyć, co się odjebało, no. Musiałbyś zobaczyć, co się odjebało.
Ale, ale dobrze, no panowie, no bijemy, kurwa,
z cave'a wybiega.
Ja nie wiem, co ja powiedziałem dokładnie.
cztery...
Yy...
cztery...
No, że jest ten, ale zabiłeś mi się, ten.
Ej, cztery zero P C A, no.
No, bo ja zabiłem, wiesz co, bo ja w ogóle tak stanąłem, oni dali smoka takiego płytkiego, dali, dali perfekcyjnego flasha w tego smoka, ja miałem full biało i gość mnie zaatakował. Wszedłem w tego smoka, wiedziałem, że się minąłem z typem i wszedłem na gościa, który był, wyszedłem ze smoka i zabiłem gościa, który był w wodzie głębiej w ogóle, który mu flashował.
I nie powiedziałeś tego.
I wróciłem później do tego smoka, y, liczyłem, że on będzie chciał mnie dorwać, a on ciebie piknął, no.
Witam, witam panowie.
Dobra, żeby mnie wyjebał.
Więc było takie, była taka zakręcona runda troszeczkę, no.
Przyszedł Sromita.